W grudziądzkim ratuszu odbyło się uroczyste wręczenie nagród dla wyróżnionych funkcjonariuszy. W kategorii Dzielnicowy Roku wyróżniono aspirant Magdalenę Kulpa-Malinowską.
Nie spodziewałam się, ponieważ do tej pory takie wyróżnienia otrzymywali mężczyźni, policjanci. I dla mnie to jest naprawdę miłe zaskoczenie, że ta moja praca, ośmioletnia praca na dzielnicy została doceniona. Na pewnym etapie życia zaczęłam się zastanawiać, co ja chcę dalej robić, tak? No i przyszedł pomysł na to, żeby zostać policjantką. Ta chęć adrenaliny, jakby nie było, no pomaganie ludziom.
Siódme wyróżnienie trafiło w ręce sierżanta sztabowego Sławomira Romanowskiego.
Przychodzi z zaskoczenia. Ktoś policzy te wyniki i w końcu powie, został ten i ten.
Pracuje 2 lata w Straży Miejskiej i już odebrał pierwsze wyróżnienie. Łukasz Kozłowski został Strażnikiem Roku.
Pojawiło się ogłoszenie na stronie Urzędu Miejskiego. Po prostu postanowiłem, że spróbuję sił w Straży Miejskiej, bo bardzo zawsze chciałem pracować w służbach mundurowych. Złożyłem papiery, przeszedłem testy kwalifikacyjne, sprawnościowy i test wiedzy. No i udało się. I dzisiaj pracuję już prawie 2 lata w straży.
Ostatnim wyróżnieniem był tytuł Strażaka Roku. Został nim starszy ogniomistrz Jerzy Fabiński, który ma już za sobą 29 lat służby.
Nie spodziewałem się, po prostu znienacka tak wyszło. No i dobrze, że wyszło, tak wyszło, jest dobrze.
To trudna i niebezpieczna praca, powtarza każdy z wyróżnionych.
No jest specyficzna, charakterystyczna. Zakres obowiązków dzielnicowego jest dość obszerny. Zadaniem dzielnicowego jest między innymi dbanie o bezpieczeństwo i porządek mieszkańców w podległej dzielnicy.
Praca jako strażnik miejski jest pracą niebezpieczną, bo począwszy od lekkich interwencji, tak zwanej oklepanej babci z pietruszką, podejmuję czynności wraz z kolegami wobec grupy kibiców, grupy osób po spożyciu alkoholu, po różnych innych używkach i nigdy nie wiadomo, co może mnie spotkać po kontakcie z taką grupą.
Nagrody prezydenta dla najlepszych funkcjonariuszy przyznawane są od 9 lat. Nominacje do wyróżnień przedstawiają komendanci poszczególnych służb.